Morning nadajemy dzisiaj z fabryki Norblina, oczywiście na anywhere kropka p l. Dzisiaj książkowo i literacko jest z nami Agata Zych. Dzień dobry, cześć.
Cześć, dzień dobry, bardzo miło.
Z książką Sieć Narcyza.
Tak.
<laughs> Tutaj, tutaj można było postawić trzy kropki i każdy już podejrzewam, że się...
Bardzo te... Dopisuję sobie swoją historię, co tam jest w niej.
Tak, do, dokładnie. Myślę, że każdy rzeczywiście, każdy, każdy dopisałby coś swojego pod ten tytuł.
Zawsze boję się słow- słowa każdy, ale myślę, że zawsze albo wszyscy.
Tak jak zawsze i nigdy. Mhm. <laughs>
Natomiast wydaje mi się, że jednak rzeczywiście jest taka tendencja współczesnych relacji, która pokazuje, że narcyzów, narcyzek, bo zawsze mówię, że to jest osiemdziesiąt procent do dwudziestu procent, jednak dwadzieścia procent to też są kobiety, jest coraz więcej, a
Mhm. A mi się zawsze wydawało, przepraszam, że ci weszłam w słowo, że te proporcje są takie bardziej równe.
niestety nie. To znaczy badania, które były przeprowadzane przez lata, no bo wiadomo, że to nie jest od wczoraj, tylko już te badania trwają od prawie dwudziestu lat, pokazują, że jednak mroczna natura takiego narcyza, osoby, która skupia się wyłącznie na sobie, na własnych korzyściach, jest jednak bardziej przypisana mężczyznom, ale podejrzewam, że jakby teraz y, przeanalizować badania współczesne, to możliwe, że te proporcje byłyby odrobinę inne, tak, i bardziej wyrównane.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ym, to wynika, mi się wydaje, że z osobowości męskiej, takiego, takiej chęci kontroli władzy, ym, takiej...
Na to pewnie też ma wpływ też wychowanie i jakieś takie nasze tradycje, patriarchat, o którym ciągle też ostatnio mówimy, coraz, coraz więcej, coraz więcej, zwracając uwagę na takie detale, które gdzieś zgrzytają.
Tak. Tak. Tak, i też y, starałam się o tym napisać w książce, chociaż tak jak mówiłam zawsze, to nie jest poradnik. Mimo tego, że ja mam wykształcenie psychologiczne, ja nie chciałam, żeby to był poradnik, ja nie chciałam być mentorem w tej książce w żadnej e, odsłonie, tylko chciałam napisać po prostu prostą historię, która gdzieś czasami sprzedaje pewne e, informacje i może powoduje, żeby czytelnik się w pewnych miejscach zatrzymał i zastanowił, czy może nie jest w podobnej sytuacji, albo czy właśnie nie musi podjąć podobnej decyzji.
Mhm.
Natomiast stały problem to jest też to, że my coraz mniej mówimy o emocjach, coraz bardziej emocje wyrażamy zupełnie w inny sposób, na przykład w social mediach, w postaci emotionek. Boimy się mówić o emocjach, jesteśmy wycofani. I paradoksalnie osoby nadwrażliwe i bardzo emocjonalne w pierwszym kontakcie z drugim człowiekiem są mocno wycofane, czyli bardzo są z dystansem do drugiej strony. Natomiast narcyzi od pierwszego kontaktu atakują nas emocjami, tylko atakują nas takimi komunikatami, że nas doskonale rozumieją, że są w podobnym położeniu jak my, że czują podobnie jak my, tylko że to powinno być czerwona lampka, ponieważ często to są po prostu wystudiowane emocje, nieprawdziwe.
Mhm. Co jest bardzo trudne do w ogóle jakby, tak, do, nie tylko nawet do weryfikacji, tylko do zaakceptowania też tego, że powinna to być czerwona lampka, bo przecież e, też dużo się mówi o autentyczności, o bratnich duszach, e, o różnych takich, nie wiem, testach do, do sparowania dwóch osób.
Weryfikacji. Tak. Tak.
Więc jak to zrobić, żeby, nie wiem, nie zabić też związku? <laughs>
Tak, to jest, to jest odwieczne pytanie i to są pytania, które też zadają mi moje dziewczyny, które przychodzą do mnie na mentoring albo na coaching.
Mhm.
Ja nie chcę być do końca życia sama, ja chcę próbować, ja chcę sprawdzać, ja czuję się jeszcze na siłach, żeby z kimś być, ja chcę.
Mhm.
Um, I to nie chodzi o to, żeby od razu kogoś odrzucać, tylko dłużej go obserwować, dać sobie więcej czasu na to, nie wpadać w taki skrajny zachwyt, nie ulegać temu zauroczeniu z minuty na minutę, tylko spróbować dać sobie taką mapę tych, tego postępowania na tyle, na ile to jest możliwe, bo wiadomo, że w momencie zauroczenia zakładamy te, te nasze różowe okulary i trudno nam nad emocjami zapanować.
Mhm.
Um,
No, mówimy o romantycznych uniesieniach i takich y, chwilach, gdzie...
tak, których też bardzo potrzebujemy, bo ten czas pandemii i tego takiego lęku, który nas troszeczkę zdominował w, w tamtym okresie i dalej gdzieś nam towarzyszy, spowodował, że też psychologowie i badania pokazały, że deficytem są dla nas emocje.
Mhm.
My potrzebujemy tych emocji czasem o wiele bardziej niż takiej racjonalnej rady, takiego podejścia zrób tak, tak i tak, to wtedy będzie dobrze.
Chociaż z drugiej strony... Mhm.
My potrzebujemy tego otulenia emocjonalnego, żeby ktoś był przy nas, tak, w chwili, kiedy nam jest źle.
Mhm. Co jest ciekawe, że potrzebujemy, e, może inaczej. Nam się może wydawać, że my tego potrzebujemy z zewnątrz, właśnie od kogoś, ponieważ nie dajemy sobie przyzwolenia na grzebanie się w swoich emocjach i dawanie ich e, tak od siebie.
Tak, tak. Świetnie to ujęłaś, dokładnie. Tak, chyba częstym problemem jest to, że boimy się być same ze sobą, sami ze sobą, boimy się rozgrzebać tą naszą mentalność, osobowość, emocje, wszystko, co nosimy w środku.
Mhm.
Boimy się, się wziąć pełną odpowiedzialność za własne emocje, stanąć na własnych nogach w pełnym obrazie, tak, w pełnym słowa tego znaczeniu. I szukamy tego podparcia, tego wsparcia w innych ludziach. Natomiast rzeczywiście ta książka również jest o tym, ponieważ główna bohaterka tak naprawdę najbardziej w życiu boi się samotności. Boi się tej konfrontacji z rzeczywistością, dlatego szuka oparcia w innych mężczyznach, nie do, nie do końca podejmując dobre wybory, wybierając odpowiednie osoby.
Mhm.
Więc jest to trochę też nakłanianie do tego, żeby nie bać się tej samotności, tak? Żeby polubić tą swoją samotność, zaadoptować ją w jakiś sposób, y, y, poczuć siebie w tej samotności, bo to spowoduje i to jest najlepsza droga do tego, żeby wybrać kogoś fajnego w przyszłości, żeby z dystansem na niego spojrzeć i nie mieć zbyt dużych oczekiwań, e, tylko po prostu brać go, zaakceptować go takim, jakim jest.
Mhm.
Natomiast często my oczekujemy od drugiej strony zbyt dużego podparcia i musimy brać pod uwagę to, że nie każdy człowiek jest nam w stanie takie wsparcie dać.
E, miłość jest ślepa. Tak się mówi. I ja zazwyczaj miałam takie przeświadczenie, że za tym powiedzonkiem idzie ciąg dalszy, czyli taka konsekwencja, że skoro już wybrałeś, czy wybrałaś raz yy, i rzeczywiście twoja miłość, miłość okazała się ślepa, a później wyszły na jaw jakieś tam inne cechy, na przykład narcystycznej osobowości, to już musisz w tym tkwić i zostać.
Mhm. Tak. Tak. No właśnie i to jest kolejny ból kobiet, które najpierw są bardzo zauroczone swoim narcyzem, bo pamiętajmy, że związek z narcyzem czasem bywa bardzo atrakcyjny i wręcz uzależniający, dlatego że narcyzi robią wszystko, żeby wprowadzić nas w taki bajkowy, instagramowy świat, którego my pragniemy.
Mhm. Mhm.
I w momencie, kiedy odkry- narcyz odkrywa karty, pokazuje, jaki jest naprawdę, to kobiety największy problem mają z tym, że one tak naprawdę już wiedzą, z kim są. I wiedzą, że ta przyszłość, która przed nimi stoi, wcale nie będzie różowa, wcale nie będzie kolorowa, ale mają ogromny problem z odejściem od tej osoby.
Mhm.
Oczywiście tam powodów jest bardzo dużo. Czasami jest to właśnie to strach przed samotnością, ale najczęściej mówi się o pewnego rodzaju uzależnieniu właśnie od życia z narcyzem.
Od tej drugiej osoby. Mhm.
Dlatego, że narcyz, ponieważ sam bardzo dba o wizerunek i dla niego wizerunek, ta otoczka estetyczna swojego życia, swojego świata jest niezwykle ważna, to on taki świat nam funduje. On jest z jednej strony bardzo piękny i taki bajkowy, czyli taki rycerz na białym koniu, który przyjeżdża i jakby my jesteśmy tym, tą królewną, księżniczką.
Mhm.
Z drugiej strony to wszystko jest podszyte toksyczną relacją, toksycznymi emocjami, bądź brak ty-, brakiem tych emocji, brakiem zrozumienia. Więc kobiety tkwią trochę w takim, w takiej trudnej rzeczywistości zderzenia dwóch barw, tak? Bardzo kolorowej, pięknej i takiej mrocznej, o której często świat zewnętrzny nie wie.
Mhm.
I te pary często są oceniane bardzo fajnie, pozytywnie, jesteście super parą, świetnie razem wyglądacie, widać, że się dogadujecie, natomiast za zamkniętymi drzwiami to wygląda zupełnie inaczej.
I też takie pozytywne postrzeganie na zewnątrz bardzo utrudnia tej osobie pokrzywdzonej w ogóle podjęcie decyzji o tym, żeby ten związek zakończyć.
Tak. Tak.
Bo to też jest jakaś tam presja i oczekiwanie z zewnątrz.
Mówiłaś o tym, że w pewnym momencie narcyz wykłada karty na stół.
Tak.
Czy jest jakiś moment, kiedy rzeczywiście, nie wiem, kończą mu się jakieś, nie wiem co, czas mu się kończy, czy, <laughs> czy, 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 czy tak, no deadline właśnie.
<laughs> Deadline ma. Słuchaj, to wszystko zależy od narcyza. Pamiętajmy, że narcyz uwielbia gierki, więc on ten, uwielbia tę pierwszą fazę, w której zdobywa ofiarę, którą próbuje ją zdominować.
Mhm. Czyli mu się po prostu zaczyna nudzić w pewnym momencie.
Jeżeli czuje, że ma już pełną władzę, jeżeli czuje, że kontrola nad ofiarą jest, satysfakcjonuje go, to wtedy powoli zaczyna odkrywać karty.
Mhm. Mhm.
Czasami jest tak, zależy na jaką ofiarę trafi. Ofiara często na początku wygląda jak ofiara, a później to są bardzo, bo pamiętajmy, że narcyzi lubią silne kobiety, to nie są słabe, delikatne, wątłe kobiety, to są bardzo silne, pewne siebie kobiety, tylko wrażliwe, bardzo emocjonalne, często bardzo rodzinne.
Mhm.
One są atrakcyjne dla narcyza, więc on sobie może pomyśleć, mmm, zdobędę ją i w pierwszy, na pierwszym etapie wydaje mu się, że to będzie bardzo proste. Natomiast często jest tak, i mam takie dziewczyny, które do mnie przychodzą, że one w tym drugim etapie zaczynają pokazywać pazurki, zaczynają się buntować i takie związki trwają dłużej, dlatego że narcyz ma znowu ponowne wyzwanie, zaczyna walczyć o tą ofiarę na drugim levelu tak zwanym i ten związek często się wydłuża, dlatego są bardzo różne case'y.
Mhm. Podniesioną poprzeczkę.
Są sytuacje, że takie związki trwają dwa miesiące, są takie, które trwają kilka lat. I dopiero po kilku latach ofiara ma na tyle dużo siły w sobie, żeby odejść od swojego partnera. Więc tutaj nie ma określonych timingów, jak ja to mówię.
Mhm.
Mi się wydaje, że to jest taki moment, w którym czujemy, że już jesteśmy tak zdominowane i tak mało mamy dla siebie przestrzeni, swojej przestrzeni. Tak zatraciłyśmy siebie i jesteśmy tak pod wpływem tej drugiej osoby, że patrzymy w lustro i przeglądamy na oczy i, i decydujemy się na to, żeby jednak zrezygnować. Co nie zmienia faktu, że narcyz też nie odpuszcza, bo czasami nawet po rozstaniu stosuje hoovering, stosuje gaslighting, czyli te wszystkie formy manipulacji, po to, żeby dalej czuć kontrolę, nawet na dystans. Więc on potrafi się nawet po kilku latach do nas odezwać i sprawdzić, czy dalej ma, czy dalej czujemy do niego tą chemię i czy dalej on tą władzę nad nami ma.
Mhm. I to taka wiedza mu wystarczy, jakby zasili go na jakiś czas, tak?
Tak. Tak.
I, i, i da, da spokój na chwilkę.
Tak. To jest... Tak, bo jemu tak naprawdę o to chodzi, żeby się dowartościować, żeby zasilić jakąś, jakiś deficyt energii. On potrzebuje być cały czas na świeczniku, potrzebuje czuć, że jest popularny, że ktoś za nim tęskni nawet po latach. To go dowartościowuje, to daje mu przestrzeń do dalszego działania.
Mhm.
Więc często się śmiejemy w tej branży psychologicznej, że oni mają taki swój kalendarzyk byłych ofiar i niestety to tak działa, że oni po prostu otwierają sobie ten kalendarz i sprawdzają, no to na przykład odezwij do tej, to tym razem do tej. I te dziewczyny do nas wracają, tak, na terapię.
Mhm.
Nawet jeżeli już jakiś czas było dobrze, to wracają, ponieważ wracają im emocje, wspomnienia i często, to, mówiłam, jest to jakiegoś rodzaju forma uzależnienia od tej drugiej osoby.
Dobrze, wróćmy do książki, bo tak <laughs> czy wróćmy, nawet nie zaczęłyśmy.
Tak, wiedziałam, to zawsze tak się kończy, nie zaczęłyśmy.
E, chciałam Cię zapytać o Twoich bohaterów.
Mhm.
I e, zapytać pod kątem oczywiście psychologicznym mm, i pod kątem też pisarskim.
Mhm.
Jak Ci z nimi było podczas pisania? Czy byli łatwi do skonstruowania i do poprowadzenia? Czy na przykład robili Ci jakieś psikusy?
E, powiem Ci tak, o wiele łatwiej było mi konstruować główną bohaterkę.
Mhm.
Generalnie mam wrażenie, że mniejszy problem mam z konstruowaniem kobiecych sylwetek. Z męskimi sylwetkami było trochę gorzej. Tym bardziej, że ich było tu trzech i każdy miał być inny. Chciałam, żeby to było bardzo widoczne, że każdy z tych mężczyzn jest, ma inną, inny charakter, inny typ osobowości.
Mhm.
E, trochę bazowałam na własnych doświadczeniach. E, trochę bazowałam na, na doświadczeniach moich przyjaciółek. Był rzeczywiście taki czas w pandemii, że dużo związków się posypało w moim otoczeniu i po prostu nawet nie mogłyśmy się wtedy face to face spotkać, ale się zdzwaniałyśmy online i rozmawiałyśmy dużo ze sobą.
Mhm.
I na bazie tych opisów, na bazie tych rozmów, często do późnych godzin nocnych, powstawały mi te postaci, tak? One się same gdzieś rysowały. Później oczywiście musiałam tylko wybrać, jaką kreską chcę je narysować, albo gdzie chcę, żeby ten kontur był wyraźniejszy, bardziej wyraźny albo mniej. Ale trochę życie mi narysowało te postaci i bardzo się cieszyłam, że później jak nawet już ktoś czytał skrypt, to często osoby, których kompletnie nie znałam, utożsamiały się z tymi postaciami. To znaczy mówię, o, znam takiego chłopaka, albo dokładnie taką osobę poznałam, bo trochę o to też chodziło, żeby to były w miarę uniwersalne postaci, takie, które, które moglibyśmy spotkać w dowolnym momencie naszego życia.
Mhm. Co jest też ciekawe, że e, mówiąc e, coraz więcej o tym takim byciu sobą, to i tak e, są bazowe takie typy e, ludzi, do których jest nam bardzo blisko.
Tak. Tak, coś w tym jest.
Czyli jesteśmy, chcąc, nie chcąc, bardzo podobni do siebie.
Tak, to są plusy i minusy, tak? Bo trochę po, posługujemy się podobnym kodem, dzięki temu w ogóle do siebie trafiamy komunikacyjnie, bo czujemy, że ta druga osoba mówi naszym kodem, naszym językiem, tak?
Mhm. Mhm.
Naszym językiem emocji bądź jakichś innych czynników, które są dla nas ważne. Ale czasami też te przeciwieństwa się przyciągają, czyli może być tak, że po, jakaś postać była w naszym życiu, nigdy jej nie spotkaliśmy, ale zawsze marzyłyśmy o tym, żeby ją spotkać. Trochę tak było z Emilią i z tą trzecią mężczyzną, którego spotkała, że ona zawsze takich facetów unikała, jakby nie miała z nimi do czynienia i nagle spotkała takiego mężczyznę I, yy, i gdzieś tam to była taka postać, z którą zawsze chciała się spotkać. I, no i miała konfrontację, niekoniecznie to było pozytywne, bo okazało się, że to jest mroczna postać.
Mhm.
No ale jakieś doświadczenie nowe pojawiło się w jej życiu. Także tak było z mężczyznami, jest mi trudniej pisać yy, o mężczyznach. Mam nadzieję...
A polubiłaś ich? <laughs>
Wiesz co? <laughs> Dobrze, dobrze.
Nie ma cięć. <laughs>
W każdym z nich coś lubię i w każdym z nich czegoś nie lubię.
Mhm.
I też miałam nadzieję, że tak będzie to opisane, że nawet jeżeli jednego lubię za coś bardzo i piszę o tym, że go lubię, to jednocześnie pokazuję też, za co go nie lubię albo co mi się w nim nie podoba, żeby też nie wyglądało to zbyt idealistycznie, że jednego lubię, a drugiego nie lubię, bo każdy ma te dobre i złe strony.
Mhm.
Natomiast generalnie ja lubię mężczyzn, nawet jeżeli oni są e, czasami e, są nie do końca tacy, jakbyśmy sobie wymarzyły jako kobiety, to uważam, że bez nich nie byłoby naszych emocji, nie byłoby takich książek, nie byłoby doświadczeń, nie byłoby tego, żebyśmy, że jednak walczymy o to, że, o własną siłę, pokazujemy tą siłę, rozwijamy się, więc mężczyźni są super generalnie.
Mhm. Tak, generalnie.
Generalnie są super.
<laughs> Wracając do narcyza, ja jeszcze tak się zastanawiam, czy narcyz e, sam z siebie może zauważyć swoje, e, nie wiem, jak poprawnie nazwać, swoją osobowość, swoje...
Mhm. Swoje zaburzenie.
Tak, tak.
Um, to jest ciekawe, dlatego że on na pewno zdaje sobie sprawę ze swoich deficytów, czyli tego, czego nie ma.
Mhm.
I tutaj dokładnie wie, że nie ma emocji, że nie ma empatii i że nie czuje tych emocji. Dlatego one są dla niego atrakcyjne i on poszukuje ich w drugim człowieku.
Mhm.
Te ostatnie odkrycia brytyjskich naukowców o mrocznych empatach też świadczą o tym, że oni trochę uczą się tej empatii, czyli stosują pewne zagrywki, formy manipulacji w kontakcie, w komunikacji z drugą stroną, które mają świadczyć o tym, że oni pewnych skillów, pewnych umiejętności pokazywania emocji się uczą.
Mhm.
To znaczy, że chcą być postrzegani jako osoby emocjonalne, tak? Co świadczy o tym, że wiedzą, że nie mają tej empatii. Natomiast tak docelowo, żeby, nie wiem, obudzić się w wieku osiemnastu lat czy szesnastu i stwierdzić, wiem, że jestem narcyzem, to na pewno nie. Dlatego, że na to ma wpływ nasze dzieciństwo, jak jesteśmy wychowywani, jakie mamy relacje z rodzicami, z najbliższymi nam ludźmi.
Mhm.
Także często te osoby dużo później dowiadują się o swoim zaburzeniu, jak na przykład nie wychodzą im pierwsze relacje, jak ktoś im to uświadamia i oni idą na terapię i się tego dowiadują. I tutaj są dwie grupy narcyzów. Jedna grupa taka mniej, jak ja to mówię, niebezpieczna, która rzeczywiście próbuje na terapiach coś zmienić A druga grupa, która przychodzi na terapię po to, żeby nauczyć się jeszcze lepszej formy manipulacji, czyli żeby dowiedzieć się na tej terapii jeszcze więcej o emocjach, o drugiej osobie, żeby później wykorzystać to w swoich późniejszych działaniach. I dlatego tutaj są podzielone opinie na temat tego, czy w ogóle narcyzi powinni chodzić na terapię, bo to, to, jakby to nie jest zaburzenie, które można wyleczyć.
Mhm.
Tak? To można jakby w jakiś sposób próbować zniwelować, jakby zmniejszyć, ale oni z tym żyją, tak? To jest ich forma osobowości, nie nauczą się empatii, nie nauczą się odczuwać emocji, tak?
I w przypadku kobiet jest, podejrzewam, tak samo, tak?
Wiem. Tak, dokładnie tak.
Mhm.
Dokładnie tak. To jest po prostu brak, jakby tutaj płeć nie ma żadnego znaczenia. To jest po prostu kwestia taka, że my nie, pot-, nie potrafimy rozmawiać, oni nie potrafią rozmawiać o emocjach, nie odczuwają krzywdy, często nie odczuwają nawet wstydu. Czyli pewne nasze naturalne odczucia, które nam przychodzą, oni tego nie mają, a ponieważ wiedzą, że tego nie mają i że to może ktoś zauważyć, to próbują się pewnych zachowań nauczyć.
Mhm. To jest wiesz co fascynujące, że z jednej strony nie odczuwają pewnych e, takich e, no, uważanych przez nas negatywnych, tak, e, emocji, a z drugiej strony mają tą taką wielką chęć, też negatywnie przez nas postrzeganą kontroli, mocnego takiego trzymania jakby też dowartościowywania siebie.
Tak.
Więc...
A, a to tak naprawdę wynika z tego, że oni czują się na tyle słabi w środku, bo to jest maska, że oni boją się odrzucenia.
Mhm. Czyli strach jest.
Strach przed porzuceniem. Oni stosują tę kontrolę na partnerze tylko dlatego, że wtedy czują, że ta osoba ich nie odrzuci i nie porzuci, nie zostają sami. Oni tak naprawdę w tym, na, tutaj budują swoje poczucie bezpieczeństwa poprzez kontrolę.
Mhm.
Nie dlatego, że są pewni siebie, bo ludzie tak naprawdę, którzy są pewni siebie, pewni tego, co robią, nie mają potrzeby kontroli nad drugą osobą, tak? Trzymają wręcz, walczą o tym, żeby ta druga postać miała więcej przestrzeni, żeby w związku była przestrzeń, żeby można było oddychać. Narcyz nie, nie pozwala nam oddychać pełną piersią, bo boi się, że jak zaczniemy oddychać pełną piersią, to może stwierdzimy, że on nie jest aż taki fajny i znajdziemy kogoś innego.
Mhm.
Więc w dużej mierze wynika to z ich słabości, z braku poczucia bezpieczeństwa, a to znowu wynoszą z domu. Jeżeli matka, ojciec nie dali im tej przestrzeni poczucia bezpieczeństwa, tego, że są atrakcyjni, wartościowi, to oni musieli zdobywać to później sami i czasami w bardzo nie, niefajny sposób.
Czy miałaś jakieś mm, miłe i mniej miłe momenty podczas pisania książki? Jakieś trudności, jakieś wyzwania?
Um.
Wiesz co, ja tak naprawdę nie planowałam tej książki. To nie jest tak, że ja sobie usiadłam pewnego dnia i stwierdziłam, dobrze, to ja teraz napiszę książkę.
Mhm. A takie naj, naj, najfajniejsze są. <laughs>
No właśnie. A ja nie. U mnie było tak, że to było bardzo emocjonalne.
Mhm.
To był czas, kiedy sama rozstałam się z partnerem, więc po prostu na początku traktowałam to trochę jako swoją autoterapię.
Mhm.
Natomiast później, jak już ta książka przybrała jakąś, to mówię, a może ja to komuś pokażę i zobaczymy, co z tego wyjdzie.
Mhm.
Myślę, że namówiły mnie też do tego dziewczyny, które, bo ja wrzuciłam taki post na social mediach i wrzuciłam na swoim blogu taki wstęp trochę do tej książki, czyli w swój felieton.
Mhm.
I dziewczyny do mnie pisały: Agata, super, w ogóle jestem w podobnej sytuacji, fajnie, że to napisałaś, dziękuję ci za ten felieton. I to tak, i pomyślałam sobie,
Czyli zobaczyłaś, że jest zapotrzebowanie na a, książkę o, o takiej tematyce.
tak, stwierdziłam, że być może jest bardzo dużo takich ludzi, którzy siedzą teraz, myślą w podobny sposób albo zastanawiają się i może ta książka im w jakiejś, w jakiejś części pomoże, tak?
Mhm.
Więc miałam i dobre i złe chwile podczas pisania tej książki i dużą satysfakcję, że to robię i takie ukojenie wewnętrzne dla samej siebie, a później no to już miałam w tym jakiś cel, tak?
Mhm.
Aha, no to muszę ją skończyć i chciałabym ją wydać, żeby ktoś inny, kto być może będzie w podobnej sytuacji, mógł ją przeczytać.
Mhm. Na okładce, znaczy, dla mnie okładka jest taka bardzo jakby...
No właśnie jestem ciekawa, co powiesz.
A, dobra, <laughs> nie ma cięć.
Jaka? <laughs>
<laughs> E, ona jest taka wielkomiejska i pokazuje, przynajmniej w moim odczuciu, dwie osoby bardzo zagubione, które chcą być razem, ale nie są.
Mhm. Tak. Ale nie są.
Ale próbują i nie są. One są i nie są.
To dobrze, to tak miała być odbierana ta okładka.
Tak miało być.
Po pierwsze chciałam pokazać trochę rzeczywiście współczesne relacje w dużych miastach, jak to działa.
Mijanie się nasze.
Takie mijanie się, takie jesteśmy obok siebie ze sobą, ale w zasadzie osobno.
Mhm. Mhm.
A druga sprawa to jest rzeczywiście to, o czym, o czym mówiłam wcześniej i ty to teraz podkreśliłaś, że będąc w związku z narcyzem dokładnie tak się czujesz. Czyli z jednej strony jesteś z kimś, często z nim mieszkasz, podróżujesz, jakby spędzasz z nim święta, e, każdą wolną chwilę, a z drugiej strony czujesz się bardzo samotna i gdzieś tam porzucona ze swoimi myślami i emocjami, ponieważ nie masz zrozumienia tej drugiej osoby wynikającego z tego, że on nie czuje emocji, więc nie potrafi ci w tym pomóc.
Mhm.
Także tu są dwa elementy. Po pierwsze taka ulotność współczesnych związków. Takie memy są teraz w social mediach, że um, Tam tysiąclecie, coś tam, ileś tam czasu, że na przykład tyle trwało namalowanie obrazu, tyle trwało wyprodukowanie tam czegoś, a nasze współczesne związki maksymalnie dwa miesiące i trzy miesiące, tak?
Mhm.
I jest na to przyzwolenie, skoro jakby już komunikujemy to w taki sposób i nawet się z tego śmiejemy, oglądając czy scrollując sobie Instagram czy Facebooka, to znaczy, że jest na to przyzwolenie, że tak to teraz działa, że ktoś ci daje pierścionek, mówi ci, że cię kocha, ale no nie licz na to, że to będzie trwało wieki, tylko może maksymalnie trzy lata.
Tak. Mhm.
To jest ta ulotność współczesnych związków, a druga rzecz to jest ta, ta samotność w, w związku z narcyzem. Jestem z kimś, ale w zasadzie jestem z tym sama. Nie mam pewności, że, że gdyby coś mi się przytrafiło, to on przy mnie będzie, tak?
Tutaj chyba jeszcze konsekwencją takiego związku jest to, że zaczynamy się zastanawiać, czy z nami jest coś nie tak.
Tak, i bierzemy winę na siebie.
Mhm.
To też jest case ofiar, że one nawet jak się rozstaną z narcyzem i wiedzą, że narcyz zrobił im krzywdę, to one analizują na różne sposoby, czy czasem wina nie leżała po mojej stronie.
Mhm.
To na pewno ja.
Zwłaszcza, że ten krok e, do zakończenia związku podejmuje ofiara w tym e, przypadku.
Mhm. Bardzo różnie. Oczywiście w dużej mierze ofiara, ale czasami jest też tak, że narcyz w momencie, kiedy znudzi się swoją ofiarą, bo już jej nie zdobywa i to znajduje sobie kolejną ofiarę, bo to są łowcy, to są zdobywcy, więc to też nie jest tak, że on tkwi przy swojej ofierze tylko dlatego, że znalazł sobie ofiarę.
Mhm. Mhm. Okej. Mhm.
Owinął ją sobie jak właśnie pająk w sieci, tak, i zaczyna szukać kolejnej. Często jest tak, że on ma kilka tych ofiar. Z jedną na przykład funkcjonuje na co dzień, czyli formalnie jest z nią w związku, ale ma też inne kobiety, które jednocześnie zdobywa w inny sposób. Chociażby pisząc z nimi gdzieś tam w social mediach.
Mhm.
To też jest jego forma zdobywania zainteresowania innej kobiety, tak? Więc ym, bardzo różne tutaj są sytuacje w zależności od relacji.
Proszę Państwa, sieć Narcyza poleca się <laughs> do...
Mam nadzieję, że pozytywna była ta rozmowa. <laughs>
<laughs> Wiesz co, to ja na zakończenie jeszcze zapytam, co lubi Agata Zych.
E, ojej, Agata Zych lubi przede wszystkim dobrą kuchnię, chociaż nie potrafi gotować, ale uwielbiam dobrze zjeść i uwielbiam otaczać się ludźmi, którzy świetnie gotują. Um, uwielbiam obraz i wszystko, co jest związane z obrazem, czyli dobry film, dobrą fotografię, um, no i podróże. Bardzo mi tego brakowało w dobie pandemii, a teraz w zasadzie um, mogłabym cały czas podróżować i...
To jestem ciekawa, jak zareagujesz na obraz, gdy Twoja książka na przykład zostanie zekranizowana.
O, byłoby to moje marzenie, powiem Ci szczerze.
Wtedy trzeba by było się otoczyć rzeczywiście ludźmi, którzy potrafią <laughs> gotować i uczcić to w ten sposób.
Tak, Tak, to prawda, ale byłoby to moje marzenie. Fajnie, fajnie, że tak zakończyłaś. Może, może to się uda. Kto wie, jak nie teraz, to...
No, wypowiadamy magiczne życzenie, e, tak, i trzeba je zaklinać rzeczywistość, tak jest.
Tak, tak, trzeba je, tak, trzeba zaklinać. Mhm.
Dziękujemy Państwu bardzo.
Bardzo dziękuję.
Agata Zych, Sieć Narcyza. Zapraszamy do lektury i zapraszamy do zaklinania, zaklinania rzeczywistości.
Tak jest.